Automatyzacja i sztuczna inteligencja zmieniają sposób, w jaki zarządzamy systemami E R P i aplikacjami biznesowymi. Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć i Power Platform wprowadzają kolejne innowacje, które mogą zrewolucjonizować codzienną pracę firm. W tym materiale przyjrzymy się, jak A I staje się fundamentem innowacji w Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć, jakie kluczowe zmiany wprowadza Power Platform oraz jak Copilot w Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć podnosi produktywność. Omówimy także wpływ tych nowości na biznes i operacje oraz jak najlepiej przygotować się na nadchodzące zmiany. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak wykorzystać automatyzację i GenAI w swoim biznesie, wysłuchaj tego materiału do końca. Tempo rozwoju A I w ciągu ostatnich dwóch lat było oszałamiające. Nic nie wskazuje na to, aby doszło do jego spowolnienia również i w tym roku. Fokus w dwa tysiące dwudziestym piątym jest skierowany na GenAI i asystentów lub inaczej agentów A I w aplikacjach i usługach, którzy mają zrewolucjonizować sposób wykonywania pracy. Na czym ma polegać ta rewolucja? Zakres możliwości agentów nieustannie się rozszerza i wykracza poza wsparcie. Coraz więcej zadań, działań, decyzji agenci A I mogą podejmować autonomicznie. Czy A I może działać samodzielnie? Zdolność rozumowania A I rośnie, umożliwiając modelom autonomiczne podejmowanie działań i wykonywanie złożonych zadań. To daleki krok naprzód. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku bot A I wspierał pracowników call center poprzez syntezę i podsumowanie dużych ilości danych, w tym wiadomości głosowych, tekstu i specyfikacji technicznych, aby sugerować odpowiedzi na zapytania klientów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku agent A I może rozmawiać z klientem i planować działania, które podejmie później, na przykład przetworzenie płatności, sprawdzenie pod kątem oszustwa i zainicjowanie wysyłki produktu. Microsoft chce być liderem tej transformacji. Od wielu lat inwestuje w rozwój A I, integrując ją ze swoimi produktami, usługami i aplikacjami. Patrząc w przyszłość, wierzymy, że następna generacja sztucznej inteligencji odblokuje nową falę wzrostu produktywności. Z potężnymi copilotami zaprojektowanymi tak, aby usunąć nudę z naszych codziennych zadań i pracy, uwalniając nas do ponownego odkrycia radości tworzenia. Mówił Satya Nadella podczas wydarzenia The Future of Work with A I w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od tego roku Microsoft konsekwentnie wdraża A I w swoich produktach i rozwija Copilota, dając mu coraz szersze pole do działania.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wizja Microsoft obejmuje już nadanie agentom A I niemal pełnej autonomiczności. W rozmowie z Billem Gurleyem i Bradem Gerstnerem z podcastu B G Square Satya Nadella mówi o transformacji całych systemów E R P prowadzonej agentami A I. Jak A I zmieni sposób zarządzania systemem E R P? Wizja Microsoft przewiduje, że E R P stanie się uporządkowaną bazą danych, tak zwany C R U D Database, do której dostęp i logikę biznesową zapewnią agenci A I. Cała logika, niegdyś zakodowana w systemach E R P, przeniesie się do warstwy A I, umożliwiając automatyzację procesów, integrację z innymi systemami oraz intuicyjny dostęp do danych poprzez naturalny język. Takie podejście nie tylko zwiększy efektywność operacyjną, ale także stworzy nowe modele monetyzacji i pozwoli na bardziej intensywne wykorzystanie danych przy zachowaniu wyższych standardów bezpieczeństwa. Realizację tej wizji widzimy w dwa tysiące dwudziestym piątym Release Wave jeden, czyli nowościach zapowiedzianych w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego na okres od kwietnia do października tego roku. Na użytkowników produktów takich jak Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć czy Power Platform czekają nowe możliwości i funkcjonalności jeszcze mocniej wspierane przez A I. Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć obok pełnienia roli C R M i E R P staje się platformą, partnerem biznesowym. Dzięki funkcjom A I narzędzia Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć są zdolne do analizy danych, przewidywania trendów, podejmowania działań w czasie rzeczywistym i wsparcia w podejmowaniu decyzji biznesowych. A w nadchodzącej aktualizacji Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Microsoft kładzie duży nacisk na wykorzystanie sztucznej inteligencji w celu zwiększenia efektywności i produktywności. Przyjrzyjmy się, w których aplikacjach największą rolę odegra GenAI. Sales. Microsoft wprowadzi funkcję Copilot oraz agentów opartych na A I do wsparcia zespołów sprzedażowych w osiąganiu celów przy jednoczesnym zwiększeniu produktywności. Co oznacza, że nowe narzędzia pomogą w automatyzacji badań rynkowych, zarządzaniu follow-upami oraz priorytetyzacji zadań, usprawnią zamykanie transakcji, a odświeżony interfejs zapewni maksymalną koncentrację na pracy. Customer Service. Obsługa klienta zyska rozszerzenie możliwości agentów o zarządzanie zgłoszeniami i bazą wiedzy, kolejkowanie zgłoszeń oparte na A I oraz wsparcie Copilot dla pracowników obsługi i ich menedżerów. Te ulepszenia mają na celu zwiększenie produktywności zespołów obsługi klienta, umożliwiając szybsze i bardziej efektywne rozwiązywanie problemów klientów. Contact Center. dwa tysiące dwudziesty piąty Wave jeden wprowadza automatyzację opartą na sztucznej inteligencji w celu określenia intencji klienta, umożliwiając bardziej intuicyjną samoobsługę i inteligentne zarządzanie wiedzą. Kluczowe ulepszenia obejmują multimodalne rozpoznawanie intencji klienta, ulepszony i ujednolicony routing zgłoszeń oraz zaawansowane narzędzia do zarządzania personelem i jakością.
Field Service. Microsoft wprowadza w Field Service podejście Copilot First, aby usprawnić planowanie i realizację usług serwisowych i podnieść jakość obsługi klienta. A I wesprze pracowników w automatycznych inspekcjach, dostarczy wgląd w czasie rzeczywistym dla dyspozytorów, natychmiastowy dostęp do kluczowych informacji dla pracowników pierwszej linii oraz płynną integrację z Microsoft Teams i Outlookiem. Finance. Tu również zostanie wprowadzone środowisko Copilot First. Na czym będzie polegać? Wykorzystanie wyspecjalizowanych w finansach asystentów A I usprawni zarządzanie finansami, zgodność z przepisami i rozliczenia kont wraz z ulepszeniami w zakresie uzgadniania rachunków bankowych i inteligentnymi narzędziami do planowania. Aktualizacje obejmą również ulepszone analizy wydajności biznesowej dla większej przejrzystości finansowej. Supply Chain Management. Aplikacja Supply Chain Management wykorzystuje A I do przewidywania zakłóceń w łańcuchach dostaw i sugerowania alternatywnych rozwiązań. W dwa tysiące dwudziestym piątym Microsoft planuje wprowadzić nowe funkcje, takie jak Predictive Demand Forecasting, które będą wykorzystywać zaawansowane modele machine learning do prognozowania popytu z jeszcze większą dokładnością oraz automatyzację komunikacji z dostawcami i integrację sztucznej inteligencji z procesami produkcyjnymi. Project Operations. W Project Operations kluczowe ulepszenia obejmą lepsze planowanie projektów, zarządzanie umowami, fakturowanie, śledzenie czasu pracy i wydatków. Funkcje oparte na sztucznej inteligencji będą obsługiwać analizę typu what if, generowanie propozycji i zautomatyzowane procesy. Ta wersja wprowadza również aplikację mobilną do zarządzania czasem i ulepszone możliwości obsługi większych projektów i wolumenów faktur. Human Resources. Dla działów H R Microsoft przygotował oparte na sztucznej inteligencji oceny rekrutacji, integrację z zewnętrznymi portalami z ofertami pracy, takimi jak LinkedIn, oraz ulepszone narzędzia do zarządzania benefitami i pracownikami. Dzięki tym aktualizacjom zespół H R będzie mógł stworzyć bardziej elastyczne i angażujące miejsce pracy. Commerce. W aplikacji Commerce pojawi się nowy system P O S dostosowany do urządzeń mobilnych, który zmniejszy zależność od tradycyjnego sprzętu i zwiększy współczynniki konwersji. Microsoft udoskonali również konektory płatnicze do łatwiejszego korzystania z nowoczesnych metod płatności oraz wprowadzi bardziej elastyczne modele cenowe. Microsoft Power Platform. Power Platform to zestaw narzędzi, które umożliwiają tworzenie aplikacji, automatyzację procesów i analizę danych bez konieczności posiadania zaawansowanych umiejętności programistycznych. W dwa tysiące dwudziestym piątym Release Wave jeden Microsoft planuje wprowadzić szereg nowości, które mają na celu uproszczenie tworzenia aplikacji oraz automatyzację procesów biznesowych.
Power Apps. Nowy plan designer oparty na A I będzie pomagał budować niestandardowe aplikacje. Microsoft wprowadzi możliwość integracji inteligentnych agentów, którzy będą wspierać w codziennych zadaniach, takich jak wprowadzanie danych, eksploracja i podsumowywanie. Użytkownicy będą mogli zautomatyzować rutynowe procesy, wdrażając agentów z istniejących aplikacji, umożliwiając im autonomiczną pracę. Power Pages. A I w Microsoft Power Pages pomoże firmom w budowaniu bezpiecznych, opartych na danych portali internetowych. Kluczowe aktualizacje obejmują wsparcie dla WhatsApp, Teams i e-maila, wspomaganie w wypełnianiu formularzy i nowe wizualizacje danych oraz ulepszone zasady zarządzania w celu wzmocnienia bezpieczeństwa i usprawnienia zarządzania witryną. Power Automate. Microsoft Power Automate wprowadza nowe środowisko typu Human in the Loop, a w ramach nowego modelu będzie oferował zatwierdzenia oparte na sztucznej inteligencji i akcje generatywne. Inteligentne przetwarzanie dokumentów dodatkowo zwiększy wydajność przepływu pracy, a kompleksowy pakiet narzędzi w Automation Center i Power Platform Admin Center pomoże firmom płynnie zarządzać automatyzacjami na dużą skalę. Microsoft Copilot Studio. Microsoft Copilot Studio rozszerza możliwości autonomicznych agentów, wzbogacając platformę o kreatora agentów niestandardowych. Nowe funkcje Copilot Studio obejmują obsługę niestandardowych akcji, rozszerzone bazy wiedzy przedsiębiorstwa oraz możliwość uaktualnienia agentów deklaratywnych do pełnych agentów niestandardowych Copilot Studio. Firmy będą mogły również wdrażać niestandardowych agentów w nowych kanałach, w tym WhatsApp i SharePoint. A I Builder. A I Builder w Copilot Studio wprowadza zaawansowaną automatyzację do codziennych zadań, takich jak przetwarzanie wiadomości e-mail, zarządzanie dokumentami i obsługa obrazów. Najnowsza aktualizacja wprowadza multimodalne przetwarzanie treści, umożliwiając organizacjom zarządzanie tekstem, dokumentami i obrazami w ramach jednego polecenia w języku naturalnym. Ulepszony Prompt Builder pozwoli użytkownikom na dostosowywanie działań A I do własnych potrzeb, integrację różnych źródeł danych z Microsoft Dataverse i generowanie wielu typów treści. Copilot w Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Microsoft wprowadzi też kilka aktualizacji do ofert Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Copilot opartych na rolach. Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Copilot for Sales. Generatywna A I w Copilot for Sales poprawi prognozy sprzedażowe i zautomatyzuje rekomendacje oparte na danych z C R M. Microsoft wprowadzi także nowy Sales Chat i personalizację procesów. Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Copilot for Service. W Copilot for Service integracja A I z dowolnym systemem C R M ułatwi zespołom obsługi klienta dostęp do danych klientów i zarządzanie zgłoszeniami. Sztuczna inteligencja wesprze także redagowanie i podsumowywanie wiadomości e-mail.
Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Copilot for Finance. Dla finansów Microsoft przygotował funkcję automatycznej analizy różnic w danych finansowych, integrację z zewnętrznymi źródłami danych, możliwość zarządzania windykacją bezpośrednio w Microsoft Teams, a także wykorzystywanie A I do podsumowywania warunków makroekonomicznych dla kompleksowego spojrzenia na finanse przedsiębiorstwa. Dostęp do nowych funkcji i jak się do nich przygotować. Już od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku klienci i partnerzy Microsoft mogą sprawdzać nowe funkcje w środowisku testowym, zanim zostaną one wdrożone w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To doskonała okazja do zapoznania się z aktualizacjami i przygotowania planu wdrożenia nowych funkcji, zanim zostaną włączone w środowiskach produkcyjnych. Nowe funkcje aplikacji Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć i Power Platform pozwolą organizacjom działać wydajniej, szybciej i bardziej inteligentnie.